Ja bym przyjął, ale dzieci i kobiety, a nie młodych gówniarzy, co skaczą do Polaków, teraz podskakują, co niekiedy chcą się bić, bo trochę wypiją. Ja kobiety, tam na wojnę niech idzie. Dlaczego ich Polska przyjmuje? Niech idzie. Kobiety, dzieci bym przyjął, jak najbardziej. Bo to jest niczemu niewinne. Ale nie młodych gówniarzy.
Hey, what up, girl? How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but I've been thinking about you. And I've been wondering where you lay up. Where you at? So.
Bardzo proszę, przedstaw się, powiedz, jak masz na imię, ile masz lat.
Waldek, mam 60 lat.
Jak długo jesteś bezdomny?
13 lat.
Co się stało, że jesteś bezdomny?
Co się stało? No stało się, byłem w zakładzie karnym, nie miał kto opłacić mieszkania i mi zabrali mieszkanie. No bo nie było płacone, no.
A jak długo byłeś w zakładzie karnym?
Ja? O 8 lat.
Co się stało, że na tak długo trafiłeś?
No co się stało? No człowiek młody, głupi, koledzy, towarzystwo. Źle trafiłem, a teraz wolę sam być, sam i sam.
Czyli masz doświadczenia, że jednak koledzy to nie jest
Nie, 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 absolutnie.
najlepsza kompania.
Wolę samemu sobie być. To koledzy prowadzą do złego. Do złego.
Waldek, powiedziałeś, że jesteś schorowany, co ci dolega?
Tak? Mam, tu wszystko w opiece, tu. W opiece wszystkie papiery mają. Jestem po silnym udarze. W ogóle mówić nie mogłem. Cała prawa strona sparaliżowana. We więzieniu dostałem tą. Poszłem spać, filmy zobaczyli i rano już stanąć nie mogłem. Samo to przyszło tak nagle. Tak nagle. Kręgi, byłem tu u neurologa na Wrocławskiej. Kręgi lędźwiowe, uszkodzone. I co? Kaleką jestem, jestem kaleką. Ale ordynator powiedział, dobrze, że z tego i tak wyszłem i tak. Bo nie jeżdżę na wózku.
Ale masz jakąś rentę, czy nie?
Mam zasiłek stały, mam, ale co to jest 600 zł? Nie stać mnie, żeby wynająć jakiś pokoik.
Bo bym poszedł do ochrony, do ochrony jeszcze się nadaje. Oni z miłą chęcią przyjmują z takich ludzi jak ja, z drugą grupą.
Tak, bo mówiłeś mi, że masz drugą grupę inwalidzką.
Tak, tak, tak. No pokazywałem panu, nie?
Tak, tak, widziałem dokumenty.
Legitymację.
Mhm.
No. A miałbym pierwszą, bo drugą grupę to mam na głowę. Na głowę. A teraz bym doniósł im te papiery ze szpitala. Ze szpitala, bo tu w opiece mają wszystkie papiery. Bo ja zgubiłem. Ja mam zaniki pamięci. Wziąłbym papiery i to kręgi lędźwiowe, dostałbym pierwszą grupę. Ale nie chcę te schodzenia, proszenia się, błagania. Panie, ja tu idę do opieki, do PCK-u, do Caritasu. Dajcie mi jakąś puszkę, bo co to jest te 600 zł? Ja bym z miłą chęcią poszedł do roboty, z miłą chęcią, do ochrony. Ale co, jak ja śpię na tych ławkach tu, albo po klatkach. I gdzie ja pójdę z klatki do roboty?
A próbowałeś spać w domu świętego Alberta?
Tak, byłem tam, byłem setki razy.
I co?
Panie kochany, ma pan internet?
No mam, oczywiście.
No to weź pan spójrz na internet, jaką oni mają opinię. Ja tam chodziłem, zawszawiony, non stop mnie wszystko gryzło. Non stop musiałem, opieka wie o tym. Wszy ubraniowe, świeżba dostałem. Nie tędy droga, panie kochany, to ja wolę na ławce spać, ale się przynajmniej nie drapię. Ja non stop musiałem chodzić po lumpeksach, kupować sobie ubrania, bo przecież bym się zagryzł. Zadrapałbym się. Tu na Traugutta znowu są pluskwy. Kolega, ja tam jeszcze nie byłem na Traugutta, ale wiem, bo kolega był, by mnie nie kłamał. Są pluskwy. To on chodził do roboty, do pracy, to on godzinę wcześniej chodził, się przebierał, żeby ludzie go nie widzieli, jaki on jest pogryziony. No Boże kochany, no. Nie tędy droga, nie tędy droga.
Co zrobisz w takim razie za miesiąc, kiedy zrobi się zimno i no, na ławce już nie będziesz spał?
Co zrobię? Pierwszego biorę zasiłek, jadę się ogolę, jadę się wykąpię do Zabrza, na łaźnię miejską, do Zabrza, bo ja tam lubię chodzić.
Mhm.
Tam się wykąpię, ogolę się i jadę do Toszka na terapię.
I tam mi pomogą. Tam byłem 3 razy.
A bywałeś już na terapii, czy nie?
To teraz będę 4. raz.
Czyli masz problem z uzależnieniem od alkoholu, tak?
Nie, nie mam problemu z alkoholem, bo w każdej chwili, ale piję, no bo jak człowiek wypije sobie, no to byle gdzieś się prześpi, nie bolą kości, bo człowiek jest wypity. Po trzeźwym na klatce ludzie wyganiają, są jedni ludzie wyganią, drudzy ludzie jeszcze dadzą herbatę, dadzą kanapki. Zależy, różni ludzie są, różni. Jeden, co to przeżył, to umie to zrozumieć bezdomnego, bo ja, powiem panu szczerze, miałem mieszkanie tu na Milenium. No wie pan gdzie Milenium?
Nie, ale sobie potem znajdę. Mhm.
Milenium. 3 pokoje miałem, 3 pokoje, balkon eleganckie, ale utrzymaj to. 300% czynszu mi dali, nadmetraż. Co to jest? Ha. Panie kochany, to trzeba to przeżyć. Taki, co tego nie przeżył, nie jeden by sobie nie dał rady, nie jeden by sobie nie dał rady. Policja, Straż Miejska to tu wszyscy znają. Znają mnie. Koc mi przywiezie Straż Miejska. Waldek, masz tu koc. A ja nie pójdę do żadnych Albertów, panie kochany, nigdy w życiu. O, jest jeden dobry ośrodek. W Chorzowie, w Chorzowie.
Mhm. Na jakiej ulicy?
Krzysiek na 3 maja. Krzysiek to prowadzi, Zielonoświątkowiec. Tam jest dobrze, warunki są dobre, czyste, zadbane. Ja tam pojadę może. Tylko muszę wytrzymać do pierwszego, do zasiłku. Zasiłek sobie wezmę i se pojadę. Doprowadzę się do normalnego stanu i pojadę.
Waldemar, czy masz rodzinę?
Mam rodzinę, ale nie wiem, czy jeszcze matka żyje, czy nie. Matka jest w Niemczech, ale nie utrzymuję z nimi kontaktu. Po prostu za dużo pieniędzy mają. Nie chcą, po co im taki biedak? Pytam się, po co im taki biedak? Jak oni pełne konta pieniędzy tak mają. Siostra do Włoszech pojechała samochodem, tam gdzieś stukła w drzewo czy w coś. Zostawiła samochód. Pierdzieli to. Zostawiła samochód, przyjechała samolotem i już. Widzi pan, tyle pieniędzy mam. Po co im taki biedak jak ja? Po co?
Ani nigdy nie szukali kontaktu z tobą, ani albo ty z nimi?
Nie, ja byłem tam setki razy w Niemczech, setki razy. W Bochum, w Essen. Byłem setki razy, ale panie, Nie chcą biedaka, to człowiek wyczuje, to człowiek wyczuje. Po co im taki biedak jak ja?
Mhm.
Jak oni tam nie kupują jedno piwko, tak jak ja, biedak, jakieś najtańsze. Oni kupują skrzynkami, bo ich stać na to.
Waldek, czy masz jakąś historię zawodową? Pracowałeś w życiu?
Tak, oczywiście, oczywiście.
A w jakim zawodzie?
Ja robiłem różne rzeczy. Różne. Robiłem na kolei, robiłem na hucie szkła, robiłem na cynkowni. Gdzie to jeszcze robiłem? Cynkownia tu. Niedaleko, tu w Gliwicach. Robiłem na cynkowni.
A masz to udokumentowane do emerytury?
Tak, oczywiście, oczywiście. Ale ja nie chcę emerytury. Ja nie chcę emerytury. Dlaczego? Bo tu w opiece ona mi liczyła moje lata. 2 lata w wojsku byłem, 2 lata zawodówki. Ona mi to liczyła, bym miał więcej pieniążków. Ale co z tego, panie kochany, jak ja mam alimenty. Alimenty mam, a z ZUS-u zaraz mi komornik to weźmie. Większą część. I dostanę ze 3-4 stówki. To wolę tu mieć ten zasiłek, co mam na tą chorobę, do końca życia te 600 zł i mam spokój. Z tego mi nie weźmie, bo to mi państwo daje, a państwowe nie może zabrać. Raz dali mi na 100 zł na ciuchy, tak. Na ciuchy, no to, ale nie zabrał mi komornik, tylko wstrzymał. Ale za pół godziny idę do banku, już to puścił. Bo nie może tego zabrać, tego nie może zabrać. To państwo daje i państwowo że nie może zabrać. A ZUS-u by mi zabrał. Zabrałby mi, no.
Waldemar, ile masz dzieci?
Ja jedną córkę mam, Moniczko.
Mhm. Ile ma lat?
A panie, ja już nie wiem nawet sam. 90 rok, urodzona.
No to 32 lata, tak?
No, 32 lata i po studiach jest dziecko.
A ma rodzinę swoją już?
A ja nie wiem, panie kochany, ja już tyle lat, 7 lat jak miała, no to nie wiem. 7 lat jak miała, to poszłem od niej. W Dąbrowie Górniczej, w Ząbkowicach mieszkają, nie?
Ale to znaczy, że byłeś żonaty, tak?
Tak, tak, oczywiście.
I to jest z tego związku dziecko, tak?
Tak, tak, jedno dziecko tylko mam, jedną córeczkę.
Mhm. Waldek, co dzisiaj potrzebujesz, żeby jakoś w miarę stanąć na nogi?
Dzisiaj, żeby stanąć na nogi, no to nie wiem, no coś do zjedzenia, no co? Co zrobię? Dzisiaj święto, nie mam gdzie iść. Pójdę tam na ławkę sobie też poleżę. I co mam zrobić? Co biedny mam zrobić?
Kraść nie umie, napadać nie umie, tak jak inni. Wałków robić nie umie, tak jak inni, na grube miliony. Nie umie, no. No to co mam biedny zrobić? Najlepiej się położyć na ławce, poleży sobie.
No tak.
Koc mam tu w torbie, albo pójdę sobie gdzieś do parku, poleżę, koc se rozłożę i policja mnie nie zatrzyma. Nie, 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 nie. 100 zł, wie pan co? Dostałem 100 zł mandatu za to, że tam spałem na ławce. Podjechali na sygnale, pyk. Ja mówię, panie, powiedz pan prawdę mi. Gdzie to jest zabronione, żeby na ławce nie wolno spać? Dobrze wiecie, że jestem po udarze. Dobrze wiecie. Osłabłem i chcę se położyć. Leżę. Ale taki jest przepis. Nie wolno leżeć na ławce. Ławka jest do siedzenia, a nie do leżenia. 100 zł mandatu. No panie, to jest chory kraj. Za to 100 zł mandatu. Za to, że se poleżałem.
No nie jest to normalne.
To nie jest normalne. Rozumiem, rozumiem. Panie kochany, jakbym pił, albo bym coś robił nie tak, no, rozumiem, oczywiście. Pisz pan mandat, ja przyjmuję go. Ale też ten mandat przyjąłem za spanie na ławce, no bo co, nie wygrasz pan z nimi. Nie wygrasz pan z nimi. To jest chory kraj, chory kraj. Na ławce. W Berlinie byłem w Bochum, byłem w Soest, byłem w Dortmundzie. Ja tam se szłem, legalnie piwko se wziąłem, tu z rękawka piję, policja idzie, ale grzecznie, tylko grzecznie i nie wolno brudzić, ale se pić wolno. A tu za to, że leżę na ławce osłabiony, on mi daje 100 zł mandatu. To jest chory kraj, chory naród, chory naród, chory. Chory naród to jest. Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. To teraz tak. Ukraińcy, panie, byłem w PCK-u. Magazyny takie zawalone są, że głowa boli. Ja przychodzę do nich, tam głodny. Ja mówię, daj pani coś zjeść. Nie, to jest pomoc tylko dla Ukrainy. Aha. A ja tam znam tych ludzi, bo ja tam kiedyś chodziłem do rozładunku. Oni mnie znają doskonale. A ta Beatka mówi tak, mówi: Waldek, ten jeden Ukrainiec przyszedł, czy pani nie ma skutera jakiegoś?
<laughs> Oni skutery chcą.
To jest niesamowite, co mówisz, no.
Nie, tak, tak. A ta Ukrainka przyszła, hulajnogę by chciała. Dla dziecka. No panie kochany, a furami jeżdżą. Ja nie wiem, ten kraj to jest, ten PiS to jest chory, chory naród. Chory, chory naród. Chory, jeszcze raz chory. To jest niemożliwe. To ja wychodzę z takiego założenia. Ja przyjdzie pan do mnie do domu, ja pana nakarmię, panu daję jeść, a moje dzieci siedzą i patrzą się, głodne. To jest chory naród. Chory. To jest niemożliwe. A oni kiety takie grube, na placu krakowskim siedziałem, to widzę, bo jestem bezdomny, to to widzę. Nie mam co robić, to sobie chodzę, raz tu, raz tam. Kiety takie grube, srebrne, ha, telefony full wypas, buty Adidasy, Nike, bo widzę to na własne oczy. Koszulki Adasia, a ja chodzę w lumpeksie się ubieram. Rodak. Rodak jestem. Jeszcze zakonnica dobrze, że mi dała klapki. Klapki mi dała zakonnica. Bo noga mi spuchła, ta, cała spuchnięta. Dała mi zakonnica klapki. No. A oni chodzą. Oni, ja idę tu, bo facet mnie zaprosił. Mówi, panie kochany, chodzi no pan. Ja mówię, o co chodzi, proszę pana? Ja on mówi, pan chyba bezdomny jest. Ja mówię, tak, oczywiście, skąd pan zna? Zgadłem. Mówi, chodź, piwo ci kupię. Kupił mi piwo, oczywiście. Ja, to piwo nie jest przestępstwem się napić. Kupił mi piwo, ale przed nami było 4 Ukraińców. Wódkę najlepszą, najlepszą wódkę. Johnny Walkery, Johnny Walkery, ich stać, Johnny Walkery. Oni śpią na wersalkach, na miękkim. Oni chcą mieszkania, dla nich jest wszystko. Opieka mnie kieruje, chorego. Ja mam ścisłą dietę, bardzo duży cholesterol. Mają to w opiece, mają to, te papiery wszystkie, bo jakbym w szpitalu robili mi badania, to stwierdzili, co za choroby mam. Bardzo duży cholesterol, ścisła dieta. Ona mnie kieruje na Bojków. Ja mówię, panią, dlaczego Ukraińców na Bojków kierujecie? Za przeproszeniem. Dlaczego Ukraińców na Bojków nie kierujecie? Tam na baraki. A Polaka, rodaka na ulicy zostawiacie. Albo na Bojków, na baraki kierujecie. Gdzie są wszy, pluskwy i karaluchy. Taką ma opinię w internecie Bojków.
Bojków ma taką opinię w internecie. Kto chce być zarażony, kto się chce drapać, niech idzie na Bojków. No, a ona mnie, rodaka, kieruje na Bojków. Aha, to najpierw chyba by było dla mnie jakiś kąt. Ja nie wymagam luksusów, tak jak oni. Byle pokoik. Jeden pokoik. Ja se pójdę do ochrony, do roboty, bo mnie przyjmą. Z drugą grupą mnie przyjmą szybko. Ja wiem o tym. Ale co? Jak ja śpię na ławce, a Ruski śpi we wersalce i mieszkania mają. A na hotele wszystko pozajmowane. Ruskie, ruskie. Nie zgadzam się z tym, nie zgadzam się z tym. Najpierw jest rodak, Polak, Polakowi dam, ale tu jakoś obowiązek musi być co do państwa. Dobra, to ja se pójdę do roboty. Ja se pójdę do ochrony, bo dwa razy pracowałem w ochronie i mnie przyjmą, ja wiem o tym. Bo podatku nie płacą, ZUS-u nie płacą, tam jakieś jeszcze ulgi mają. Ja se pójdę. Ale gdzie jak ja na ławce śpię albo na klatce, to gdzie ja mam iść do roboty? Ja się muszę wykąpać, ja się muszę ogolić, ja muszę iść inteligentnie do pracy. Jak człowiek, tak jak kiedyś chodziłem. Ale co mam zrobić? Oni mnie na Bojków kierują. Chory naród, chory. To czemu Ukraińców na Bojków nie kierujecie? Czemu? Czemu? No powiedzcie, pójdź to w telewizji. Czemu na Ukraińców na Bojków nie kierują? Na baraki? Czemu? Czemu? A rodaka, własnego rodaka na Bojków kierujecie? Ha, gdzie są wszyscy pluskwy, zarażeni ludzie, bo tam są różni ludzie z ulicy. Ja się nie dziwię. Ja wolę na ławeczce se spać. Co wyżebram, to wyżebram. Ja se pójdę do lumpeksu, ja se kupię ciuchy i mam spokój, ale się nie drapię. Nie drapię się. Tak jak tam bym się drapał, non stop. Ja wstawałem 5 rano i tylko wszy, kurczę. Wszy, wszy, wszy. Ubraniówki. Po co mi to?
Waldek, coraz więcej osób jest bezdomnych i ubogich. Jaką dobrą radę mógłbyś im dać? Jak sobie poradzić na ulicy? Żyć po prostu poza domem?
Wie pan co? Jest bardzo ludzi, teraz coraz więcej, bo widzę, ja tu wszystkich ludzi bezdomnych znam. Odpowiem panu na te pytanie.
Mhm.
Ale jest coraz więcej nowych twarzy bezdomnych. A co bym im radził? Naradziłbym iść, nie wiem, no co bym radził. Każdy, wie pan, ma inny charakter. Nie można oceniać wszystkich jednakowo, nie?
Tak.
Ale radziłbym, no nie wiem, no co bym radził, no nie wiem, trudno mi odpowiedzieć na pana, na te pytanie, co bym mi mógł radzić, bo sam jestem bezdomny, ale ja jeszcze dzięki Bogu mam ten zasiłek, te 600 zł, to jest coś, a niektórzy w ogóle nie mają nic. Chodzą, żebrają, tu pod Biedronką, tam pod kościołem. Jest coraz więcej nowych twarzy, bo widzę to, ja to widzę na własne oczy, bo ja tu wszystkich w Gliwicach bezdomnych ludzi znam. Ale coraz więcej przybywa bezdomnych. Ja nie wiem, co ten kraj robi, ja nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. A co bym im radził? No nie wiem, co bym im radził. Byłem kiedyś u prezydenta tu w Gliwicach, byłem osobiście, byłem. No ona mówi, ta sekretarka, nie, nie, to jest na zapisy. Ja mówię, pani mi nie będzie nic mówiła, co ja mam robić. No, taki nerwowy byłem, weszłem normalnie, oficjalnie do niego i z nim rozmawiałem. Dał mi 20 zł, dał mi. Ja mówię, panie, bezdomny jestem, co mam zrobić? No złóż pan wniosek na mieszkanie. Co to da, panie? Punkty trzeba mieć, jakieś nie punkty. Jakieś, to jest chory kraj dla mnie. Aha, tu ruskie nie muszą mieć punktów, nie muszą mieć nic. Od razu przyjeżdżają, mieszkania dostawają i już. No, a co ja bym radził bezdomnym? No ja nie wiem, no. Wie pan, są różni ludzie, są różni. Jeden jest bezdomny, nie dba o to. Ja mam tutaj kolegi, też często się spotykamy. On po kopalni jest, dostał już by emeryturę, bo dostałby. Ale on woli sobie puszki zbierać. To już tak, już ludzie są tacy charakter mają. No. Ja mówię, złóż, jedź do Zabrza, do ZUS-u, złóż wniosek. Będziesz miał te 3,5 tysiąca emerytury na pewno, na pewno by miał. A on nie ma kiedy. No, on woli puszki, sikornik, Zubrzyckiego, tamte rejony. No to już są tacy ludzie, wie pan.
Hey, what up, girl? How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but I've been thinking about you. And I've been wondering. I've been wondering where you lay up. Where you at? So, sure. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you It, that thing you do. Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool. Cinderella.